Witam serdecznie was, widzowie, z tej strony Anubis i zapraszam was do kolejnego odcinka Jedi Star Wars. Widzowie, kontynuujemy naszą przygodę błądzenia, to znaczy już nie błądzenia, bo widzowie, tak na spokojnie usiadłem i tak spojrzałem, co ja muszę zrobić, jak wyciągnąć ten znicz do tego. No, odpowiedź jest bardzo prosta. Trzeba włączyć magnes. A ja chodziłem, szukałem, ja tam na tej górze ze dwa lub ze trzy razy byłem. I teraz, widzowie, bierzemy znicz, rzucamy znicz tam, znicz się przyciągnął, zabieramy znicz tu, idziemy ze zniczem tutaj. To teraz traf, traf, poleciało na dół, my zeskakujemy, nie w tę stronę. Skakujemy i teraz przyciągamy to i jesteśmy w skarbcu. Widzi?
Co znalazłeś?
Kanuj.
Oto jest. W końcu znalazłem nienaruszone przedstawienie tego świętego artefaktu z Zeffo. Przypatrz się uważnie. To Miktrul w sanktuarium na Bogano. Widać, że coś trzyma w swej dłoni. Wnioskuję po obrazach, że obiekt ten pozwala osobie władającej mocą dostrzec tajemnicę sanktuarium. Oto klucz i przewodnik. To Astrium Zeffo.
Astrium.
Tylko kto niszczy jego wyobrażenia? Czemu? Trzeba to będzie zbadać. A jednak wiem, co robić dalej. Znaleźć Astrium, o ile jeszcze istnieje.
Astrium. Słyszałeś o nim? Ja też nie.
Ciekawe.
Ale klucz. Tak, to rozumiem. To wiemy, co mamy znaleźć.
Wiele wpisów, no. Mistrz Cordova udał się nazywał Rodzinny Świat Starożytnych Cywilizacji. To już czytaliśmy. Czyli na Bogano chyba musimy iść, tak?
A, i my teraz jesteśmy już na zewnątrz, tak? Tak, jesteśmy na zewnątrz. Proszę, ile to nerwów było, widzowie, naprawdę. I możliwość medytacji. Pomedytujmy. Jak widzicie, jeden punkt umiejętności, pasek prawie nabity.
Bardzo dobrze, padawanie. Oczyściłeś drogę.
O czym ty mówisz?
Miałam odkryć ten grobowiec. Mam to, czego potrzebowałam. Nie jesteś mi już potrzebny.
Tak, już nie jestem potrzebny.
Możesz to naprawić?
Lina? Lina?
Dzięki. Oby nowe szyfrowanie odcięło ją na dobre.
I cyk. I żegnam. Uuu, a co tu mamy? Instalacja ulepszenia? BD?
Procesor sondy szpiegowskiej.
Uuu.
Jak to jest hakować inne droidy? No też czułbym się dziwnie hakując innych. Ale cel jest szczytny, prawda?
Sonda szpiegowska. BD może kontrolować uszkodzone imperialne sondy szpiegowskie. O! Możemy kontrolować sondy!
Odezwijmy się do modliszki. Trilla pewnie wie, gdzie są.
Od siebie.
Łączność już działa? Bez odzewu. Coś jest nie tak. Musimy wracać.
No innego wyjścia nie mamy. Musimy zwiedzić.
Nikogo nie ma. Myślisz, że to pułapka?
Tak dziwne było, że...
Ostatnio ciągle w nie wpadaliśmy. Czekaj.
To jest
Słyszysz to?
przeciążenie. Tutaj nic nie możemy. Tutaj też... Pisane? Ja chcę wyjść! Gdzie nas to kieruje? Gdzieś w dół. Ja chciałem tam sprawdzić, bo tu jeszcze było przejście. Gdzie to nas prowadzi? Bo tam a nie, tam odblokowaliśmy po prostu skrót. Czyli to jest gdzieś skrót. Gdzie?
Ty tam! Podejdź tutaj!
Nie będę podchodził.
Dopadniemy cię, prędzej czy później.
Tam BD, ty możesz się odskakować?
Ktoś powinien go złapać! Zlokalizowałem napastnika! No dobra. Nie mogę trafić w cel.
Oj, jak mi...
No to już po mnie.
Oj, spudłowałeś, biedaku.
I żegnam. Idia, dlaczego ty nie chciałeś sondy mi przeskanować? I do góry? Tyk, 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 tyk. Opa. Już się wystraszyłem, że już my tutaj sobie poszliśmy. No tutaj nie możemy wejść. To co, pełne kółko? I tu była prosta droga do modliszki. O Jezu, ile tu będzie chodzenia. A to jest... Weź to przeciąż. Teraz my do góry, tak? Tak jest. Czy ja dobrze idę? Chyba tak. Chyba idę dobrze, widzowie, ale to też nie jestem pewny. Nie, źle idę, bo wróciłem do miejsca wyjścia. Bo my musimy tutaj wejść, bo musimy skrótem wrócić. Musimy wrócić skrótem. No jedź szybciej, dlaczego to się tak powoli wlecze? Dlaczego? Szybciej do góry, do góry i hop, i hop, i będę szybciej, będę szybszy od windy, hop. To jest ten skrót. I teraz tak, gdzie ten skrót nas doprowadzi? To jest takie pytanie. I tu możemy wyjść. To tak, jak ja tu wyjdę, to to się pewnie zamknie. Więc pójdę tędy na razie, widzowie, bo chcę zobaczyć, co tu jest. Tu jeszcze nas nie było, także to i tam nic nie było.
Uważaj na te szarżujące stworzenia, żółtodziobie.
Oczywiście nie ma.
Przyjąłem. Będę uważać na filaki. Dobra, młody, odpuść trochę.
Tu jest wyrwanie. O właśnie. Ale czy tutaj coś będzie? Dlaczego żeś ty poszedł tam, gdzie nie trzeba? Zrobimy. O właśnie. Tak. O właśnie. Tak. Dobra, to nasze... Jedźmy troszeczkę tą bazę, bo mi... No tutaj coś musi być, no.
No dawaj, dawaj, dawaj. Dla skrzynki. To wszystko dla skrzynki.
Po prostu musisz wiedzieć, co?
No bity, przeszapruj.
O, znalazłeś coś.
Miecza Aurodium. Urodium, przepraszam.
Dobij go!
Kogo dobić?
Tylko ty i ja.
Już byś chciał tylko dobić. Pakowanie.
Ciebie raczej nie zatrzymają, co? Dobry w tym jesteś.
Mówi. Co się dzieje? Żeby... No nie, coś się mi jakby pada mi odcięło, widzowie. No tak, tutaj mamy zjazd do góry. Ale ja bym nie chciał. Tutaj mnie ciekawi jeszcze, widzowie, co to jest. O, inkwizytorka. Czyżby nasze spotkanie miało być? Ale zaraz, spokojnie, widzowie, spokojnie. Tu jest wyjście. Tu mamy przejście, tu mamy przejście. Dobra, idziemy do naszej inkwizytorki, widzowie. Witam!
Intruz, stać!
A to nie jest inkwizytorka.
Znowu uciekasz?
Oho, tego to ja nie zablokuję.
Chowasz się.
Nie prądem, nie prądem, nie prądem!
Krwa!
O!
Jak cała reszta. Zdrajca!
Żegnam. Kim ty jesteś? Dowódca szturmowców czystki.
Brawo!
Uuu, to jest dowódca. To my tu nie przejdziemy oczywiście. Nie, tutaj nie wejdziemy na to. Mój przewodzie, trzymasz się, Kal? Wyczujmy echo.
Oficer imperialna ukryła tu cenny relikt. Chciała go użyć, by zaskarbić sobie łaskę imperatora, ale przez swój podstęp straciła czujność.
No niestety, czasami tak jest. Sekret. Tutaj, tu... Nie, dobrze my idziemy? Ale my idziemy tak okrężną drogą, widzowie, że to jest głowa mała. Naprawdę, my idziemy strasznie okrężno.
Chyba żebyśmy się wrócili. Widzowie, sekundę, ja się wrócę tam, jak będzie krótsza droga, to będziemy tamtędy, czyli coś znajdziemy. Jak nie, no to wrócimy tutaj, widzimy się za chwilę. No dobra, widzowie, nic ciekawego nie było, więc hop, zjeżdżalnio! O, tu jest miejsce do medytacji, więc... O, tu musieliśmy i tak tutaj zejść, szczerze powiedziawszy. Odpocznijmy chwilę, bo i tak tam to nic nie da. Się coś zrespi. A i my jesteśmy teraz tu na górze. A, w miejscu katastrofy. To jest ten niemiły. A i teraz co, do modliszki? No do modliszki musimy biec, widzowie. By dojść do modliszki, to my musimy iść tędyk, tak? Tak. Tędyk, tędyk, tędyk. I całą drogę. Widzowie, widzimy się przy modliszce. Jak będzie coś ciekawego, to wam pokażę. Dobra? Dziękuję. Widzimy się przy modliszce. Widzowie, kogoś znalazłem!
Łap, Jedi!
Brązki, kim ty jesteś?
Muszę uważać! Nie możesz wiecznie robić uników!
Ty się tam... Kim ty jesteś w ogóle? To nie jest miły ten twój skok. Sobie zeszłem do tych jaskiń i tak chyba to musiałem tutaj się tak...
Nie przeżyjesz!
Kim ty jesteś w ogóle?
Spróbuj uciec!
Ty jakiś droid bojowy czy... O, ty, gdzie mnie prądem? Puść! Puść! Ale wstawaj! Co jest? Aha. Co jest? Kim on jest?
BD, gdzie jesteśmy? BD-1? Hej, mały! Gdzie jesteś?
Ważne, gdzie my jesteśmy i gdzie nasz miecz?
BD? Muszę się stąd wydostać. Gdziekolwiek jestem.
Tutaj... Trilla podjęła kolejną próbę zabicia Kala, zwabiając go do zwisającego na zwisający sarkofag, a następnie nakazując swoim siłom jego zastrzelenie. Jednak wtedy właśnie Kal odzyskał zdolność przyciągania własnego miecza świetlnego i zdołał ujść z życiem. W trakcie ucieczki wydał głos Kal i BD odkryli kolejne zaszyfrowane nagranie od Cordovy, w którym uczony wyjaśnia, że kluczem do sanktuarium na Bogano jest urządzenie zwane jako Astrium Zeffo.
Aby dostać się do środka, będziesz musieli zdobyć ten artefakt. Niestety w drodze na statek Cal zostaje pochwycony przez łowcę nagród. Na czyje zlecenie to pozostaje tajemnicą. Nie mogę. Tutaj też. No tu musimy to...
Kabel zasilający?
Gdzie my to mamy pod... Tutaj nie.
Coś tam jest.
Tutaj też nie. A tutaj mamy. Chodź, kabelku. Kabelku. Kabelku, chodź tu.
Udało się.
Fantastycznie.
Zimno. Stęchlizna.
Gdzie my jesteśmy?
Chyba jesteśmy głęboko.
Do zwiedzenia.
Ten, kto mnie tu zamknął, zabrał mój miecz. Odzyskam go.
Dzień dobry. Dzień dobry, przepraszam, że przeszkadzam. Do widzenia. O, żuczki ogniowe. Gdzie my jesteśmy? To jest takie pytanie. To jest kolejny kabel zasilający. Tutaj też. Teraz tak, my musimy to wszystko podłączyć, bo tutaj nie wejdziemy. Nie. Mamy odpowiednie zasilania. Raczej idzie to tutaj, bo innego wyjścia nie ma. Zasilanie musi iść tu. Teraz to jest pytanie, czy to jest w miarę prosto. To mi się nie chyba. Tego nie, no to on tu. Nie, tutaj przewód nie starcza. Ciekawe. O co tu chodzi?
Nie mam miecza świetlnego.
A no tak, no rzeczywiście. Jakbyśmy to wszystko podłączali. Całkowicie, no tutaj no niestety my z tym nic nie zrobimy. Teraz tak.
Na przykład tak, tego byśmy włączyli tutaj. To się coś zmieniło. Tu nie ma zasilania. Tutaj idziemy tu. To też nie ma zasilania. Jedynie co zasilanie to jest chyba tutaj. To mi się zdaje.
Jest zasilanie.
A to w jednym tylko. Czego ja nie mam tutaj zasilania? No mówię, bo to się nie rozciągnie za daleko i to jest koniec już tego. Ciekawe, czy to jest jakieś coś? Nie no, tutaj jest ten kabel. Widzowie. Tu jest pięcie? Też? Jakieś? No przyciągnij to, Kal, ja cię proszę. Co to jest za... To jest przyłączenie do tego, ale to niestety to i tak mi nie daje prądu, bo nie ma prądu. No i tutaj nic nie zrobimy, no. Widzowie, dajcie mi sekundę, ja zobaczę, o co chodzi. Naprawdę, nie wiem o co chodzi z tym prądem. Bo tutaj nic niestety nie ma, no. Dajcie mi sekundę. No dobra, widzowie, czyli tak, musimy zabrać ten prąd stąd i przeprowadzić ten prąd tutaj, bo się nagle da.
Coś uruchomiłem.
I po przepięciu tego tu, to będzie działać.
Otworzyły się.
My tu dajemy się teraz tutaj w ten zakamarek dziwny i tu musimy się przeczołgać, z tego co widziałem.
Spróbujmy się stąd wydostać.
Czołgamy się po wnętrznościach, że to nie wiadomo czego, jakiejś maszyny, maszynerii, więzienia? No to jest.
Chyba ktoś mnie obserwuje.
Aha, czyżby nasz łowca? Halo? Halo? Chciałbym zgłosić zażalenie do naczelnika. Co to było? Tam tak dziwnie chrupnęło. Jak tutaj coś wylezie. A co to jest to?
Co im się stało?
O was to ja nie znam.
Polecieli. Tutaj kto jest? No ten ogr. Ten w dół polecieli. Do czego to tam służy? Do czego? Co tam jest? Tu jest coś zablokowane. Tu znowu coś jest rzucane zawzięcie. Tu jest prąd. Tu jest stąd. A ja pewnie będę musiał się przepiąć gdzieś tutaj, czy coś? Przebiegnijmy tutaj. Nie no, tutaj nie odblokuję nic bez prądu. To jest chyba pomieszczenie stamtąd. No tutaj spadł ten. Didi? Gdzie ty jesteś?
BD? BD-1! To ty? Mam cię! Jesteś cały? Zabierzmy cię stąd!
Aha, myślałem, że to nam to otworzy jakoś, tak? Ale jednak nie. Ja muszę to gdzieś tam coś podłączyć? Ojej, myślałem, że dostaniemy zaraz. Tutaj nie możemy nic podłączyć. A, i teraz musimy się rozbujać na tym. Sprytne. I hop do góry. Bidi, przyjacielu. Mówi, odnajdę cię, rozdzieli nas. No gdzie mam teraz iść? Aha. Gdzie jest ten przewód? Chodź tu. Kal, ty miałeś... A to tu jest tak tutaj, tutaj mnie to tak zastanawia. Hop. Aha, i nic poza tym, tak? Ale oszustwo, jak tak można było. Hop. O właśnie, to jest nam potrzebne. Włączmy. I
Hej! O, jak dobrze cię widzieć! Zdejmijmy ten ogranicznik. Dranie.
ogranicznik nam założyli dla naszego przyjaciela.
Biedne droidy. Chodźmy stąd, zanim skończymy jak one.
Więzienie droidów. BD-1 pojmany wraz z Kalem przez najemników organizacji przestępczej zwanej Pomiotami Haxionu. Trafiły do celi więzienia dla droidów, znany z nielegalnego obrotu częściami droidów. Złoczyńcy zamierzają rozebrać BD na części pierwsze. Na szczęście nim do tego dochodzi, Kal odnajduje swojego towarzysza i razem zaczynają planować wspólną ucieczkę. Ja się... BD, ty dasz radę coś tu zrobić? Coś?
Nie. Ściągnij to.
Ej, Bidi, idziemy.
No tutaj musisz nam to zhakować, BD, bo inaczej my nie wyjdziemy. BD, żeś się przydał na coś. Tutaj chyba odblokujemy sobie skrót tego w ogóle, bo to będzie tylko skrót.
Zamknięte. Co myślisz?
Tak, bo tu mamy skrót. Że my musimy się dostać tam na górę, to jest pewne. A i teraz BD da radę to przeciążyć. Zabieramy to i teraz dajemy to tutaj. Teraz mamy możliwość jazdy do góry. Pytanie, gdzie jest nasz miecz świetlny? Gdzie jest nasz oręż?
Słyszysz? Może ktoś jednak jest w domu.
Co jest do groma? O, już ja widzę ten nasz dom. Nie chciałem tak. Chciałem do góry. I teraz do góry. Do góry ponad chmury. Do góry jedźmy windą.
Ej, poznaję ten zespół.
To jest jakaś arena, widzowie. Ale widzowie, my widzimy się, zobaczymy, na co nas czeka na arenie w przyszłym odcinku. Widzowie, dzięki za to, że jesteście, dzięki za to, że oglądacie i zapraszam do następnych odcinków. Na razie!